Twoja babcia jest dość zasadnicza.
Tak, ociupinkę. Czuję się jak szczur w pułapce.
Czy za pułapkę nie możesz z kimś być?
Ach, skąd wiesz?
Widziałam wasze spojrzenia. Nie były zbyt subtelne.
Tak. Przyjaźnię się z Peterem od zawsze, ale teraz to coś więcej.
Pewnie to miłe.
Masz kogoś?
O, nie, i nie wiem, czym jest to pisane. Masz szczęście.
Wiem. Chcemy wyjechać. Ale na razie babcia zbyt boi się wilka, by wypuszczać mnie samą. Widziałaś, co zrobił wilk. Czasem zastanawiam się...
O, czy babcia ma rację? Nie powinna trzymać się od ukochanego.
Myślisz, że o to chodzi? Zabijmy wilka.
E, e. Czekaj!
Będziemy bohaterkami.
Linda, Linda, doświadczeni myśliwi.
Polowali w nocy. My zaskoczymy go i zabijemy w lesie. Chodź!
Sama nie wiem.
Idę. Z tobą czy bez ciebie nie pozwolę się tu zamknąć na wieki.